Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Kolejne wiadomości nie napawające optymizmem. Sprzedaż węgla będzie nielegalna. Jak czytamy na stronie superbiz.se.pl, ma to nastąpić w przyszłych latach. Z publikacji na rządowych stronach resortu klimatu wynika, że nastąpi stopniowe zaostrzanie wymagań co do paliw stałych oferowanych na rynku. Docelowo wycofane ze sprzedaży mają być niektóre surowce służące do ogrzewania domów. Czyli dalej zapowiedzi, że będą nam przykręcać śrubę coraz bardziej. Mamy węgla na kilka tysięcy lat, ale no niestety musimy przestać nim opalać. Jak możemy dalej przeczytać, w wyniku nowych przepisów od 1 lipca 2029 będzie zakaz wprowadzania do obrotu węgla z przeznaczeniem do użycia w sektorze bytowo-komunalnym. No czyli dla nas, dla gospodarstw domowych, no bo my na potrzeby bytowe zużywamy węgiel. Ja wspominałem już o tym w poprzednim materiale, ale tutaj wpadł mi w ręce kolejny artykuł, który bardziej obszernie to opisuje. Podobno na dzień dzisiejszy będzie dozwolone sprzedawanie orzecha i groszka, czyli tego drobnego węgla, ale z zachowaniem odpowiednich norm. Jakie to normy będą? Ciężko powiedzieć. Czy trzeba będzie mieć kocioł klasy 7, 8 czy 10? Nie wiem, DPF-y pozakładane, czy jeszcze jakieś inne systemy, żeby ratować cały świat? No, zobaczymy. W każdym razie zmiany mają wejść w życie 1 lipca 2029. A 30 czerwca 2029 mają się zmienić wymagania jakościowe dla węgla kamiennego, brykietów, peletów. To, co mówiłem w poprzednim filmie. Dodatkowo, jak mi wpadł artykuł ze strony domiporta.pl, jakieś kary dla właścicieli nieruchomości mają być. 1/3 gospodarstw jest zagrożonych. Wprowadzane przez Unię regulacje dotyczą zanieczyszczeń powietrza mogą postawić wielu przed trudnym wyborem: dostosować się do zaostrzenia wymogów lub płacić wysokie kary. Jak wynika z danych organizacji, nawet 1/3 polskich domów może mieć problem. Też o tym mówiłem w poprzednich filmach, że ludzie nie są przygotowani do tak drastycznych i nagłych zmian, bo kogo na to stać? Ma być zakaz finansowania kotłów na paliwa kopalne od 2025 roku, czyli za rok. Zgodnie z nowymi wytycznymi Unii od 2025 nie będzie można finansować kotłów na paliwa kopalne. Czyli żadnej dotacji już nie dostaniecie na kocioł. Priorytetem mają być technologie zeroemisyjne, pompy ciepła i systemy oparte na odnawialne źródła energii. Odnawialne źródła no to jedynie jest ciepło słoneczne, czyli solary, oraz energia elektryczna, czyli grzanie elektryczne lub pompami ciepła.
No i tutaj znowu wracamy do punktu wyjścia, to co mówiłem w poprzednich filmach, że system energetyczny tego nie wytrzyma. Bo jeśli wszyscy przejdą na ogrzewanie energią elektryczną, to chyba tylko okresy przejściowe, bo przy solidnej zimie nie ma szans, żeby wszyscy mogli się ogrzać. A takie na siłę wprowadzanie norm, że każdy musi mieć budynek ocieplony, zeroemisyjny, no do tego dążą, do zeroemisyjności. No nie wiem jak, chyba w puszkach pozamykają, obłożą, nie wiem, styropianem, watą, tylko zostawią małą dziurkę, żeby sobie oddychać i dla nich to jest zeroemisyjność, bo dla mnie to jest chore, bo żeby mieć dom ocieplony zeroemisyjnie, no to trzeba mieć już wentylację wymuszoną, czyli rekuperację tak zwaną. To też są koszty. Kogo na to stać? To nie jest tylko założenie wentylatora sobie w kratce wyciągowej, tylko to jest zmiana całego systemu wentylacji. To są szerokie przeróbki. To nie jest takie proste, żeby w starym budynku założyć rekuperację, a wiele budynków nie ma nawet możliwości technicznych, żeby to zrobić. Ja rozumiem, ocieplić można, okna można wymienić, ale nie pozamykamy się jak w puszkach, bo będziemy się kisić w tych domach. Wentylacja musi być. Czytamy dalej, że Unia niedawno uznawała wymianę kotłów na gazowe za ekologiczne i oferowała na ten cel dofinansowanie. Jednak w krótkim czasie podejście to uległo zmianie, czyli będzie zakaz finansowania, czy tam dotacji, nie będzie dotacji do kotłów gazowych. To tak się wszystko szybko zmienia, że rozwiązania jeszcze wczoraj ekologiczne, jutro mogą być już nieekologiczne. Niby w ostatnich latach obserwujemy wzrost popularności ekologicznych źródeł ciepła. Obserwujemy, bo jesteśmy do tego przymuszani w jakimś tam stopniu. Poprzez wymogi co do emisyjności budynków, żeby budynki ocieplać, no jak ocieplimy budynek, no to wtedy źródło ciepła musimy wymienić, żeby dostać pompę ciepła, musimy się pozbyć kotła, żeby dostać dofinansowanie na ocieplenie domu, też musimy mieć kocioł albo piątej klasy, albo się pozbyć go na rzecz pompy ciepła. Także to jest wszystko tak zazębione, że z każdej strony, dobrze, tu ci damy, ale musisz się pozbyć tego, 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 tego. Tylko czy to jest sens? Jak czytamy jeszcze tutaj wcześniej taki zapis, w przypadku niespełnienia kryteriów co do tej zeroemisyjności, to właściciele, którzy się do tego nie dostosują, będą zmuszeni do płacenia podatku od emisji CO2, który może wynieść nawet kilka tysięcy złotych rocznie. No wiecie co? No brak mi słów, żeby to określić. Kogo będzie stać na gruntowe remonty? To będą nieliczni. Te dofinansowania, które są, no to one może dobrze pomogą osobom, które mają jakieś takie no, malutkie domki, że wystarczy tego na ocieplenie, na wymianę jakichś otworów okiennych czy drzwi.
Ale ktoś jak ma dom przykładowo 150-200 m2 w starym budownictwie, no to nie będzie go stać, bo gruntowny remont budynku wyniesie 200-250 tysięcy z ociepleniem, z wymianą otworów, ze zmianą źródeł ciepła. To tak strzelam, widząc po swoim przykładzie, że ile mnie to będzie kosztowało przy moim domu. Przecież nie każdy ma możliwości dokładania do tego swoich pieniędzy, bo każdy ma inne dochody, a tym bardziej, że jak ktoś ma jakąś tam pracę, że o złotówkę mu przekroczy jakiś próg, to już też nie dostanie tego progu wyższego, tylko dostanie mniejszy zastrzyk. Ale to też są takie niuanse, że tak powiem, że nie bierze się pod uwagę dotacji do wielkości budynku, tylko ogólnie do budynku, bo jeden budynek może mieć 80 m2, a drugi może mieć 280. I nawet gdy przyznamy tą samą pulę pieniędzy na ten budynek, no to przecież można zrobić remonty dwóch budynków, tych małych, a na jeden duży zabraknie. Także tutaj też powinno być jakieś rozgraniczenie, a nie dobra, dajemy wam tyle i tyle. No i też nie jest trochę sprawiedliwe, bo okej, biorą pod uwagę dochody, to jest swoją drogą, ale nikt nie bierze pod uwagę kubatury ani wielkości budynku. Nie znaczy to, że ktoś ma większy budynek, że ma większe dochody i będzie mógł sobie dołożyć, bo go na to stać. Wiele rodzin jest takich, że w starym budownictwie mają postawione jakieś kamienice czy domy piętrowe i one są nieocieplone, no tak żyją od x lat, ale żeby to wyremontować tak od A do Z, no po prostu nie będzie ich na to stać, no to nie łudźmy się, że to się uda. A nie da się ocieplić pół budynku, bo drugie pół nie spełni norm i dalej będzie problem. A na koniec Sejm zdecydował o bonie energetycznym i mrożeniu cen. Sejm uchwalił ustawę o bonie energetycznym w wersji rządowej. Maksymalna wysokość bonu wyniesie od 300 do 600 zł lub 600 do 1200 przy ogrzewaniu przy użyciu prądu. Czyli jak ktoś grzeje pompą ciepła, no to może otrzymać tą większą kwotę. Cena energii dla gospodarstw domowych w drugiej połowie 2024 wyniesie 500 zł za megawattogodzinę, czyli 50 groszy za kilowatogodzinę. Prawdopodobnie to jest cena netto. Bon ten będzie jednorazowym świadczeniem pieniężnym dla gospodarstw domowych o niższych dochodach. Ma być wypłacany w drugiej połowie 2024. Wysokość bonu będzie zależała od liczby osób w gospodarstwie. Jednoosobowe gospodarstwo będzie miało wsparcie w kwocie 300, dwuosobowe 400 zł, a gospodarstwa od 4 do 5 osób otrzymają 500 zł, a sześcioosobowe i większe 600. Dodatkowo, jeśli w tym gospodarstwie będzie wykorzystywane źródło ogrzewania elektryczne, to wysokość tej kwoty dla bonu energetycznego wzrośnie o 100%, czyli od 600 do 1200, proporcjonalnie do tego, co tutaj wyżej Wam przeczytałem. Będą również progi dochodowe. Nowe przepisy zakładają, że do 2,5 tysiąca dla gospodarstw jednoosobowych, i oraz 1700 na osobę dla wieloosobowych. To jest taki przelicznik. Dodatkowo przy wypłacie będzie jakaś taka zasada nowa, złotówka za złotówkę. Będzie to taki system, że nawet po przekroczeniu kryterium dochodowego będzie wypłacany, ale jego wartość będzie pomniejszana o kwotę tego przekroczenia. Również zostały uchwalone ceny maksymalne za energię na poziomie 500 zł za megawattogodzinę, tak jak wspomniałem, i 693 zł za megawattogodzinę dla jednostek samorządu terytorialnego oraz podmiotów użyteczności publicznej, a także małych i średnich przedsiębiorstw. Finalnie cena na fakturze, jaka będzie widniała w drugim półroczu, będzie jeszcze uzupełniona o inne składniki typu przesył, opłaty abonamentowe i inne stałe elementy faktury. A z tego, co dziś wyczytałem, też te stawki poszły do góry. Także ciągłe zapowiedzi, podwyżki, podwyżki, zakazy, zobowiązania, przymusy, pod groźbą kary. No, nie kończy się to, jak widzicie. To nie są rewelacyjne wiadomości, bo my za to wszystko będziemy musieli zapłacić. Miejmy nadzieję, że dochody nam jakoś skoczą do góry, że będzie wszystkich na to stać. A z tym całym remontem wszystkich budynków do zeroemisyjności, że to jakoś się w czasie przeciągnie i nie będą nas tak cisnąć, no bo szczerze mówiąc, my tego nie wytrzymamy. Ale bądźmy dobrej myśli. A tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.